Bo są dwa, dwa rodzaje jakby sposobów odkrywania siebie. Ja bardzo teraz też wchodzę w to. Jeden jest poprzez testy, a drugi jest podczy-, po-, poprzez właśnie odczytanie, tak jak Human Design, czy, czy odczyt wys-, wysokich energii. Kiedy odczytujemy projekt duszy, to wtedy to jest jakby, y, omijamy nasz umysł.
Mhm.
Bo jak robisz test, to ja mam, y, mimo wszystko mi się, y, załącza, jest, jest ta świadomość, załącza mi się lampka, na ile ja w tym teście jestem autentyczna.
Jest tam świadomość.
Bo jednak przez całe życie jestem gdzieś programowana.
Mhm.
I bardzo często do mnie wraca takie myśli, czy jeżeli ja wybieram jakąś odpowiedź z dwóch, czy nadaję jakieś natężenie od zera do pięciu, to jest też często mimo wszystko jakiś mój stan tu i teraz. I oczywiście tak jak test Gallupa, e, one są tam zwalidowane i tak dalej, jakby wierzę w naukowe tutaj te podstawy, natomiast cały czas jest to, e, test, który idzie z umysłu.
Tak.
E, I mam takie poczucie, że może, może to być, y, w jakimś stopniu zakłamane i nie do końca od-, odpowiednie. Natomiast wiele osób bardzo z tym rezonuje. E, tylko że pytanie, no właśnie rezonujesz, bo to idzie z twojego umysłu, więc jeżeli jest tam w tym twoje, e, programowanie takie, które nie jest zgodne z tobą, no to ty odczujesz to jako zgodne z tobą, no bo ciągle masz na sobie te łatki, więc no tak, rzeczywiście przypominasz sobie, no tak, w twoim życiu tak było, no bo to jest coś, co jest do ciebie przyklejone.
Mhm.
I dlatego bardzo cenię sobie takie, e, też możliwości zaglądania w siebie z pominięciem umysłu. Z tym właśnie, jaki jest mój projekt, tak jak, e, my oferujemy między innymi możliwość odczytania projektu duszy, tak?
Tak. Mhm. Projekt duszy.
Tam jest naprawdę też bardzo dużo cennych informacji i ja mam takie poczucie, że to jest czyste, bo jakby i ta druga osoba odczytuje, łącząc się z moją energią, ale z czegoś, co jest nie znając.
Nie znając ciebie, twoich programów i świadomości.
Dokładnie i to jest jakby, jakby czyste i często się okazuje tak, że jak słyszysz takie informacje, to właśnie masz takie poczucie, że nie do końca to ze mną rezonuje. I to jest właśnie to miejsce, gdzie warto się przyjrzeć temu.
Tak.
Yy, jeżeli masz zaufanie do tego, że, yy, że, że to rzeczywiście jest, no a na, na tym to wszystko bazuje, tak?
Mhm.
No to wtedy możesz się temu przyjrzeć. Aha, nie rezonuje, ale to dlaczego nie rezonuje? I może dlatego, że ta twoja cecha, z którą tutaj przyszedłeś na świat, jest tak po prostu mocno stłamszony przez rzeczy, które działy się w twoim życiu, Że ty nie odczuwasz, że jest rezonowanie, więc dla mnie jakby to, że z tobą rezonuje czy nie, nie jest dowodem na to, że to jest całkowita prawda o tobie.
Program. Mhm. Ja dzisiaj dawałem taką fajną metaforę do tego. Wyobraź sobie, taka metafora taka bardzo przyziemna po to, żeby każdy to mógł zrozumieć, że jest osoba, która ma na przykład w tej chwili, nie wiem, czterdzieści lat i dostaje z odczytu informację, że jest świetnym muzykiem, że ma talent do muzyki, do, do grania na skrzypcach, głównie na skrzypcach, że to jest twoje, to z odczytu, z wysokich energii, z projektu wychodzi, że to jest dla ciebie. A ta osoba mówi, nie, to w ogóle ze mną nie rezonuje, ze względu na to, że ja pracuję fizycznie, pracuję na kopalni od, od dwudziestu lat, yy, pracował na kopalni mój tata, mój dziadek, wszyscy pokoleniowo, więc yy, ja robię tylko i wyłącznie to, gdzie tam muzyka, jaka muzyka. I tu chodzi o to, że jeśli ta osoba się urodziła z talentem do gry, ale został zaprogramowany przez tradycję rodzinną do tego, że ma pracować na kopalni, ma wszystko odsunąć, to nawet nie wie, w którym momencie odsunął od, sobie, od siebie muzykę i poszedł na tą kopalnię, tak jak wszyscy w jego rodzinie i w jego otoczeniu. I może być coś takiego, to w ogóle ze mną nie rezonuje. Okej, ale chwyć skrzypce i zobacz, jak się czujesz trzymiąc skrzypce. Uderz w jedną strunę i zobacz, jaki wyjdzie dźwięk, zobacz, jak się z tym czujesz. I może być coś takiego, że ktoś wtedy odpamięta swój prawdziwy talent do muzyki i się okaże, że inni uczą się gry na skrzypcach dziesięć lat albo dwadzieścia, a on po prostu nie ucząc się w ogóle muzyki i akordów i dźwięków, po prostu zaczyna grać, bo, bo odpamiętał się jego prawdziwy talent. I tak właśnie patrzę na projekt duszy, że to jest yy, nawet tym bardziej jest fajne, jeśli to z tobą nie rezonuje, bo jeśli ktoś ci powie, jesteś świetna w I T i ty powiesz, tak jestem.
No. Tak. Tak.
I będziesz się spełniać w tej karierze. No spełniam się. Aha, okej, dobra, to, to, to zapłać mi, ale za co? A jeśli to z tobą nie rezonuje, to jest takie na tej zasadzie, moje życie nie jest w pełni komfortowe i nie jest w pełni spójne z moim sercem, ale nie wiem dlaczego. Ja ci powiem, no okej, pracujesz w I T, a tobie z tobą najbardziej współgra natura. Praca w lesie, praca w sadzeniu nowych roślin i tak dalej. Nie, to ze mną nie rezonuje. Spróbuj. I idziesz raz, spotykasz się z dwudziestoma osobami, każdy ma sadzonkę, sadzisz drzewa i mówisz, wow, jak mi lekko.
Hmm.
I właśnie im bardziej to nie rezonuje, tym bardziej sprawdź to. A co jeśli dopasujesz się do tego?
Dokładnie, bo Dokładnie, bo właśnie dlatego to szukasz, bo twoja dusza szuka tego, właśnie dlatego, że konwencjonalne metody i z testów ci nie wychodzi. Ja na przykład mi wyszło w teście Gallupa, Że jestem takim, częściowo jest, jest to jakby prawda, ale że jestem takim odhaczaczem, że, że zadania cyk, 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 cyk. Jakby robiłam ten test w momencie, kiedy rzeczywiście byłam w takim momencie swojego życia. Ale teraz naprawdę poddaję to w wątpliwość, bo bardzo czuję w swoim życiu, że chciałabym zwolnić, że chciałabym em, inaczej żyć, żeby mieć czas na to życie i na, na to swoje.
Hmm.
I w ogóle nie ma w tym odhaczania z listy tysiąca rzeczy, no nie?
Hmm.
Bo i, i oczywiście no, rezonuje to ze mną, no bo kawał życia tak, takie było, e, ale mocno teraz poddaję to wątpliwość, a jeżeli dostajesz projekt duszy, e, coś, czym przyszedłeś tutaj na świat, no to no wiesz, jeżeli poddajesz to wątpliwość i nie ufasz, no to musisz całościowo to odrzucić, to nie przychodź na to, bo to nie ma sensu, tak?
Tak.
Ale jeżeli to cię interesuje, tego szukasz, no to wtedy łatwo ci jest przyjąć to w całości, bo to nie, jest, jest bez nakładki, tak? Jakby e, odkrywanie, ja dużo z projektu duszy odkryłam rzeczy, które rzeczywiście chciałam robić na przykład w dzieciństwie, ale jakoś tak, e, no jakoś to nie poszłam i tak dalej i nagle usłyszałam i aha, to może to rzeczywiście. I było, i wtedy sobie przypomniałam, a było tak w dzieciństwie, że, że, że ja coś takiego robiłam, no ale w sumie to za tym nie poszłam. I teraz słyszysz i wiesz, no było tysiące rzeczy, które robiło się w dzieciństwie i za tym nie poszedłeś. Jeżeli miałbyś tylko wracać z poziomu umysłu, czy idziesz na coaching i teraz sobie przypomnij, co robiłeś w dzieciństwie i może to było to.
Mhm.
No i myślisz sobie, to robiłem, a hodowałem rybki, a dłubałem w dżownicach, a i to jest tysiąc rzeczy i nagle jesteś, no było tysiąc rzeczy, poszedłem tylko za dwoma, no bo nie da się za wszystkim iść. No ale to które z tych rzeczy to były to, w które ma-, miałem iść i co były wspólnie ze mną, a które nie?
Tak. Zwłaszcza, że dziecko eksploruje i robi wszystko, nie?
I, i, i jakby od tego jest dzieciństwo, żeby doświadczać, a, a może były takie rzeczy właśnie, które w dzieciństwie nie doświadczyłeś, bo może właśnie w twoim planie duszy jest to, żeby doświadczyć braku tego, bo jakby my też doświadczamy poprzez kontrast, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli czegoś bardzo, bardzo nie było w twoim życiu, a jesteś do tego zaprojektowany, to teraz jesteś z informacją, że zobacz, o, ym, twoje życie ci dało takie odczucie, że tego nie było i zobacz teraz, jak bardzo tego pragniesz i, ja, i, i masz ten punkt odniesienia, masz ten kontrast. No ale jak popatrzysz, to co było w dzieciństwie, do tego w dzieciństwie w ogóle nie było, bo w dzieciństwo miało ci pokazać brak tego. To było to doświadczenie i jakby na żadnym coachingu do tego nie dojdziesz.
No.
No, no nie ma szans.
Tu też warto od razu powiedzieć, e, ile rzeczy, ile wartości, ile rzeczy konkretnie jest wewnątrz projektu duszy. No bo tak, w pierwszej kolejności jest tożsamość duszy. E, następnie centra energetyczne.
Co, co, co z tobą rezonuje, co cię doładowuje, co jest twoim fajnym kierunkiem i tak dalej. Ale później jest właśnie poprzednie inkarnacje, następne inkarnacje, inkarnacje, plany, co, co konkretnie się w danej inkarnacji robiło, co się w tej inkarnacji, co jest istotne, jaki jest plan, jaka jest lekcja, jaka jest misja do przejścia, w jaki sposób można... To jest fajne, że później za każdą z tych rzeczy można podążyć i, i zagłębić się w nią. Okej, skoro to jest moja lekcja duszy, to jak najlżej mogę ją wykonać? Jak, w jaki sposób mogę iść w tym kierunku, żeby to zrobić? E, mi się podoba w momencie, w którym ja nie robiłem sam sobie swojego projektu duszy, bo z tego co wiem, chyba, chyba nikt nie robi sam sobie, tylko woli, żeby ktoś mu to zrobił, bo wtedy to jest czystsze, bo nie wchodzi w to świadomość.
Tak. Tak.